Zawsze spadamy na cztery łapy. To ty gryzłeś! Ty gryzie! Mojemu kotu zostało jeszcze siedem żyć. Kupiłam tygrysa z drugiej ręki. Mały przebieg, właściwie był prawie nieużywany. Przyczaj się, tygrysie. Gdzieś tu ukrył się smok. Gdzie drzewce rąbią, tam wióry lecą. Zbierzcie się, wojownicy nocy! W imię bogini! Gotowa do ataku. Musimy działać. Jestem czujna. Zaufaj mi. Ja prowadzę. Naprzód! Tak myślałam. Bogini się zgadza. Do ataku! Za boginię! Potęgo księżyca, działaj!